Raport z Ukrainy i rozmowy o Ukrainie na podróży bez paszportu. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Mam dzisiaj wielką przyjemność gościć po raz kolejny pana generała Leona Komornickiego, generała dywizji Wojska Polskiego w stanie spoczynku. Dzień dobry, panie generale.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Bitwa w Donbasie. Mówi się o tym, że to będzie decydujące starcie. Panie generale, ten, kto je wygra, wygra wojnę. Czy to będzie wojna właśnie jak z II wojny światowej, krwawa, brutalna, gwałtowna, jak jest zdaniem pana generała?
Tak, oczywiście w tej chwili Rosja przygotowuje się do decydującego, można powiedzieć, rozstrzygnięcia militarnego w tej wojnie i tym miejscem, gdzie to decydujące starcie się odbędzie, jest zachodni Donbas, czy też między wschodnim brzegiem Dniepru a Donbasem. To rozstrzygnięcie militarne się odbędzie. Czy to będzie koniec tej wojny? Trudno jeszcze powiedzieć. Ja sądzę, że ta wojna, mimo że zakończy się pewien etap może tej wojny, natomiast nie będzie to etap, który zamyka tą wojnę, a ta wojna może być nadal prowadzona w wielu przestrzeniach, tej przestrzeni informacyjnej, przez różnego rodzaju działania, bowiem Rosja nie zrezygnuje z ostatecznego podporządkowania sobie Ukrainy. Na tym etapie może się zadowolić, jeżeli to rozstrzygnięcie nastąpi na jej korzyść, tą częścią wschodniej Ukrainy do Dniepru, albo też poszerzonym obszarem tych samozwańczych republik w granicach administracyjnych, czyli tutaj obwodowych, obwodu donieckiego i do obwodu ługańskiego. I tym samym pozbawi ona Ukrainę swoich źródeł surowców, ale też istotnych dla funkcjonowania gospodarki, infrastruktury przemysłowej. Jak wiadomo, tam znajdują się gro tego, co jest istotne z punktu widzenia rozwoju gospodarczego czy funkcjonowania gospodarki ukraińskiej. I ta wojna, i to rozstrzygnięcie Ukraina nie może być ono przeprowadzone z niekorzyścią dla Ukrainy tym samym. Nie może być. Zresztą rząd ukraiński, prezydent Ukrainy o tym mówi, że Ukrainie zależy na zwycięstwie w tej wojnie i odzyskaniu także właśnie tych terenów, które Ukraina utraciła w pierwszym etapie tej wojny, czyli która rozpoczęła się w 2014 roku. Oczywiście potencjał, jaki Rosja gromadzi w tej chwili na wschodzie, tutaj w rejonie Woroneża, Kurska, no i powyżej Charkowa, czy tworząc te zgrupowania uderzeniowe i także na południu, nie możemy zapominać tutaj o południu, tej trwającej w tej chwili wojny, będzie miał na celu okrążenie tego zgrupowania wojsk ukraińskich, zasadniczego, generalnie wojsk operacyjnych, które w tej chwili bronią tego obszaru związanych z tą przestrzenią na bezpośrednim styku z rejonem, czyli bezpośrednim stykiem z Donbasem, czyli z tymi samymi zwolenniczymi republikami Ługańsku i Doniecku. Okrążenie tego zgrupowania, to okrążenie będzie miało charakter, no, czy też ma przewidywane to okrążenie ma charakter strategiczno-operacyjny, czy operacyjno-strategiczny i główne uderzenia, tak przewiduję, będą poprowadzone tutaj na południe od Doniecka w kierunku Dniepru, tej miejscowości Dniepr, takiej samej nazwy jak rzeka. I to jest z południa i drugie uderzenie z rejonu właśnie tutaj wyprowadzone na południe od Charkowa, z Izumu, w kierunku też tej miejscowości w celu zamknięcia tego dużego pierścienia okrążenia tych wojsk. Mniejsze okrążenie, czy też mniejszy pierścień, który może być wyprowadzony tutaj poniżej Ługaniecka z kolei i w kierunku na miejscowość wzdłuż drogi M03 w kierunku Słowiańska, to jest od południa i z północy od Izumia w kierunku też tej miejscowości. W celu okrążenia tego zgrupowania, można powiedzieć, taktyczno-operacyjnego, który jest w tym takim obszarze wcinającym się między rzekę, już nie pamiętam w tej chwili nazwy, która jest dopływem rzeki Donieck. Ona płynie z północy na południe i wpada tutaj w rejonie Izumia do rzeki Donieck. To jest właśnie taka pozycja ryglowa tej obrony tego zgrupowania, właśnie, które opiera się głównie się na północy, gdzieś tutaj wzdłuż drogi biegnącej w kierunku właśnie Starobielska i dalej, w kierunku wschodnim i właśnie opiera się o tą drogę M03. Także ten pierścień będzie miał zadanie okrążenia tego zgrupowania, czyli też tym samym izolacji, możliwości oddziaływania na wojska, które by zmierzały z tych rejonów w kierunku miejscowości Dniepr. Oczywiście Rosja poprzedzi to wykonanie tych uderzeń uderzeniami w ramach operacji powietrzno-lądowej, której też użyte zostaną środki walki radioelektroniczne, wojska rakietowe, siły powietrzne, zmasowane też użycie artylerii, które będzie miało zadanie już obezwładnić te wojska, które są na bezpośrednim styku dzisiaj z armią rosyjską na tym dużym froncie obrony, na tych kierunkach głównych uderzeń. To będą Uderzenia już skoncentrowane, nierozproszone, tak jak w tym dotychczas trwających działaniach i początkiem tych działań rozpoczętych 24 lutego, gdzie artyleria praktycznie nie została użyta w takich ilościach zmasowanych na tych kierunkach. W zasadzie wojska wkroczyły w kolumnach bez przygotowania ogniowego prowadzonego przez artylerię, czy też wojska rakietowe, ugrupowanie wojsk armii ukraińskiej, które też organizowały na tych kierunkach obronę zawczasu. Czyli inaczej mówiąc, to będzie miało stan maksymalne osłabienie na tych kierunkach wojsk armii ukraińskiej, przełamania tej obrony, to będzie to właśnie typowe takie działanie, które będą wyrąbywać na tych kierunkach tą obronę ukraińską po to, żeby wedrzeć się w przestrzeń, tą otwartą, bo trzeba pamiętać, że ta przestrzeń, których Rosjanie chcą, zmierzają do okrążenia, dotyczy otwartego bardzo terenu, który jest terenem stepowym. Oczywiście to jest już nietypowy sprzęt, w jaki sposób on został tam zagospodarowany, ale on jest wyjątkowo odkryty, sprzyjający działaniom głównie ofensywnym, dlatego że tam też i miejscowości, na które można zorganizować obronę, nie jest dostatecznie tyle, nie ma ich w dostatecznym stopniu, żeby tą obronę dobrze zorganizować. W związku z tym można tylko ją organizować na określonych kierunkach. W związku z tym armia ukraińska musi zrobić wszystko, żeby przetrwać to uderzenie, przetrwać, mówię, to uderzenie powietrzno, to uderzenie artyleryjsko-ogniowe, rakietowe, lotnictwa, żeby nie stracić te zdolności, nie dać się na tych kierunkach zaskoczyć, utrzymać te rejony, ale co jest najważniejsze, zanim to nastąpi to uderzenie ogniowe w każdym wymiarze, to w ramach operacji powietrzno-lądowej, nie starać się robić wszystko, żeby w swoim ugrupowaniu operacyjno-strategicznym posiadać kompleksy rozpoznawczo-ogniowe, w tym artylerię, wojska rakietowe, dlatego lotnictwo i śmigłowce. Oczywiście jest pytanie, w jakim stopniu gotowości, czy też w jakim wymiarze ilościowym armia ukraińska tę technikę posiada, poparte świadomością, czy też wiedzą poznawczą, która dostarczana jest, jak wiadomo, z środków wywiadu i środków rozpoznania. Tutaj sojusznicy, czy nie sojusznicy, Stany Zjednoczone tą wiedzę dostarczają po to, żeby poprzez te uderzenia kompleksami rozpoznawczo-uderzeniowymi czy uderzeniowymi nanosić jak największe, nanieść straty armii, tym ugrupowaniom uderzeniowym w rejonach ześrodkowania, w odpowiednim oczywiście czasie, nie w tej chwili jeszcze, bo tam nie wszystko jeszcze zostało zostało jakby skoncentrowane i osiągnęło swoje zdolności w odpowiednim czasie, powtarzam, i żeby je tam maksymalnie osłabić. I z drugiej strony, gdy one nawet ruszą i w kierunku rubieży styczności i dokonywania tych swoistych wyłomów, tam na tych drogach także nanosić uderzenia, pozbawiając tych, rozdrabniając, osłabiając w taki sposób, żeby nie pozwolić do przekroczenia tej rubieży styczności, która jest na styku, która jest stykiem armii rosyjskiej z armią ukraińską, żeby ona nie przedarła się, nie wdarła się w terytorium, że tam po prostu do tej rubieży zatrzymać. Gdyby nawet to nastąpiło, muszą być przygotowane teraz odpowiednie zgrupowania uderzeniowe wojsk operacyjnych. Tu jest pytanie, czy technika, którą Ukraina tak bardzo prosiła tutaj w wypowiedziach prezydenta Zełenskiego i ministra spraw zagranicznych, ale też i innych przedstawicieli rządu, mówimy o technice dużej, o czołgach, o artylerii, o także wojskach obrony przeciwrakietowej, średniego zasięgu i krótkiego zasięgu, czy ta technika dotarła, czy ona jest w dostatecznej ilości zgromadzona, odpowiednio zgromadzona, żeby takie uderzenia wykonać na właśnie te skrzydła tych włamujących się zgrupowań, uderzeń po to, żeby je po prostu ostatecznie rozbić, jeżeli ona zostanie dostatecznie osłabiona. I co jest istotne, armia ukraińska musi także w tej przestrzeni, powinna to już była zrobić, przygotować pewne zaskoczenia o charakterze taktycznym, operacyjnym, poprzez wykorzystanie terenu, właśnie mimo że on teren jest otwarty, ale można tutaj wykonać pewne prace inżynieryjne, które by pozwoliły maksymalnie osłabiać te zgrupowania uderzeniowe, je zatrzymywać, je rozpraszać, bo siłą rzeczy też te uderzenia pójdą wzdłuż dróg, jak powiedziałem, będą one tam prowadzone, więc tutaj trzeba, to można było też wcześniej można było przygotować, było dostatecznie dużo czasu, mam nadzieję, że ten czas nie został zmarnowany. Mówię o rowach przeciwpancernych, o pewnych, które można wysadzać po prostu, przygotować zawczasu, wysadzać tak na tych kierunkach, żeby te wojska zatrzymywać. Armia ukraińska w tym zakresie ma duże doświadczenie. Tam wykorzystanie z kolei w tej przestrzeni lekkiej piechoty będzie wyjątkowo ograniczone. Ona może tylko działać właśnie w określonych miejscach, miejscowościach, które w tej przestrzeni one są w dosyć dużych odległościach od siebie, ale mimo wszystko można też przygotować, bo często ruch wojsk jest kanalizowany, kanalizują te miejscowości. I są też te tereny, które można zatopić, które można zalać poprzez wysadzenie. Oczywiście to się Trzeba do tego się przygotować poprzez wcześniejszą ewakuację chociażby ludności, jeżeli tam w tych obszarach się znajduje. Ja myślę, że też to jest przemyślane, a więc tutaj wiele takie różnego rodzaju, wiele działań, różnorodnych działań, które powinny być podjęte, kiedy ma się teren w swoich rękach, żeby ten potencjał uderzeniowy maksymalnie osłabić i go zatrzymać, stworzyć warunki właśnie do przejścia do działań o charakterze uderzeniowym. Dlatego też wojska operacyjne, jeżeli udało się je otworzyć w postaci drugich rzutów operacyjnych armii ukraińskiej, to one powinny właśnie być maksymalnie oszczędzane i użyte dopiero wtedy, nie wcześniej. Dlatego że wcześniejsze użycie, wdanie się w walną bitwę zakończyłoby się niepowodzeniem dla armii ukraińskiej i tym samym armia rosyjska mogłaby, czy odniosłaby zwycięstwo, a nie o to chodzi. I do tego ani Ukraina, armia ukraińska, ani rząd ukraiński, ani także ci, co wspierają armię ukraińską, nie mogą dopuścić, bo to jest w naszym interesie. I to może zaważyć o dalszym przebiegu działań oczywiście. To będzie rzutowało na dalszą część wojny. I tutaj Rosja, w tym samym żołnierz rosyjski, armia rosyjska ostatecznie jakby poniesie klęskę, czy też nie ostatecznie, ale na tym etapie poniesie klęskę, a żołnierz armii rosyjskiej będzie, jego stan moralny będzie daleko, daleko tutaj, czy też brak tego morale będzie się pogłębiać i tym, bo i tak już on dostatecznie dużo tej wojnie, mówię o żołnierzach armii rosyjskiej, poniósł porażek, które rzutują na stan morale tej armii, który jest praktycznie braku tutaj woli walki, który jest coraz częściej to w armii rosyjskiej się pojawia, mimo że w tej wojnie armia rosyjska ucieka się do najbardziej brutalnych metod, które nie wpisują się w jakiekolwiek konwencje międzynarodowe, a więc tu dotyczące morderstwa, uderzenia na obiekty cywilne, mordowanie ludności cywilnej, ostrzeliwanie miast, infrastruktury krytycznej i wywózki deportacji z tych terenów, które są okupywane w tej chwili przez armię rosyjską.
Panie generale, czy świat Zachodu też zdąży dostarczyć właściwie sprzęt Ukrainie i też czy też świat Zachodu jakby w pewien sposób wspiera, ale też na zasadzie merytorycznym, też do analizy wydarzeń na froncie.
O więc to jest tak.
Czy widzi pan przestrzeń, że oczywiście tutaj zachodni generałowie i też wywiad będzie próbował wesprzeć Ukraińców w też, jakby powiedzmy to szczerze, przygotowaniu się do tej potencjalnej bitwy na Donbasie?
Jestem przekonany, że tak jest.
To oczywiście trudno, żeby wszyscy czekali z założonymi rękami, przyglądali się, co z początkiem już samej wojny wiadomo było, że Rosja z głównych zamiarów, czy można powiedzieć tej wojny, która toczy się od 2014 roku, a 24 lutego rozpoczął się jej etap militarnego rozstrzygnięcia poprzez właśnie wojnę tą konwencjonalną na dużą skalę, która przeradza się już w tej chwili na wojnę totalną, wyniszczającą gospodarkę, społeczeństwo, bo przecież też jednym z głównych celów tych działań jest złamanie ducha narodu ukraińskiego, tak jak powiedziałem już niejednokrotnie, to podkreślam, który jest fundamentem sił obronnych państwa i tutaj stoi jak najbardziej widoczne, w sposób jednoznaczny wskazuje, że to jest tak, ma to kluczowe znaczenie dla obrony, którą prowadzi Ukraina, nie tylko zresztą każdego państwa, które broni się, obroni, społeczeństwo stanowi fundament tej obrony, na którym posadowione są te zasadnicze filary, jakim jest właśnie polityka zagraniczna i wewnętrzna, kierowanie obroną państwa przez elity rządzące, to jest potencjał gospodarczy, który pracuje w wyniku konwersji na rzecz działań wojennych, na rzecz armii. To jest widoczne w każdej tutaj też przestrzeni. To jest armia, to jest właśnie te siły zbrojne, które składające się z dwóch elementów. Wojska Obrony Terytorialnej, które dzisiaj przecież Ukraina posiada w ilości 110 tysięcy. Tak w czasie wojny, proszę zauważyć sobie, 60 do 60 tysięcy wzrósł ten potencjał wojny. Ukraina rozpoczęła tą wojnę, mając do dyspozycji 50 tysięcy wojsk obrony terytorialnej, którą zdążyła te 110 tysięcy dzięki pomocy właśnie Zachodu, dzięki pomocy także i tutaj Polski nasycić małą techniką przeciwpancerną, przeciwlotniczą, tą właśnie lekką piechotę, która doskonale tutaj spisuje się w tej wojnie, pokazuje swoją niezbędną, oczywiście istotną rolę w tych małych właśnie, tocząc te małe bitwy, czy bitwy walki, tysiące staczając tych walk w różnych miejscach, wcześniej rozpoznanych, które w czasie pokoju przygotowano, rozpoznano, przeprowadzono rekonesansę, gdzie zaskakiwać, gdzie organizować pułapki, gdzie te uderzenia wykorzystaniem także wojsk operacyjnych, bo wojska operacyjne armii ukraińskiej tutaj też musiały być użyte w tej przestrzeni operacyjno-taktycznej razem z wojskami obrony terytorialnej ze względu na szeroki front tych działań, jaka armia rosyjska rozpoczęła tę wojnę, no przecież praktycznie na długości 4000 kilometrów granicy lądowej armii ukraińskiej, czy ponad 3000, gdzieś około 3000 kilometrów tej granicy. A więc to jest naprawdę wielka, wyjątkowo duża przestrzeń, którą trzeba było pozamykać te wszystkie kierunki. No i tym samym ta armia rosyjska ugrzęzła w tych właśnie walkach staczanych przez Wojska Obrony Terytorialnej, ugrzęzła, ona utraciła swój impet, swoje zdolności, poniosła wielkie straty w sile żywej, w technice bojowej. I to jest tak ważne są doświadczenia, które które przemawiają do naszej wyobraźni, ale też wywołują konieczność i refleksję, żebyśmy z tych doświadczeń skorzystali. I na pewno w tym czasie, kiedy prowadzone były walki, wszyscy mieli tą świadomość, że do rozstrzygającej bitwy dojdzie właśnie o Donbas, bo to jeden był z celów politycznych. Nie udało się zdobyć Kijowa. To nie znaczy, że armia rosyjska zrezygnowała z zdobycia stolicy. Nie udało się tutaj odciąć dostaw szlaków komunikacyjnych od zachodu, w którym dostarczana jest drogą lądową broń, amunicja, wsparcie także żywnościowe, logistyczne w każdej postaci. Nie udało się odciąć, tylko dlatego, że Rosję zawiódł sojusznik, ten, który wykrzykiwał jeszcze przed jej rozpoczęciem, że zawsze i wszędzie będzie gotów Rosję wesprzeć. Mówię o Białorusi. Armia białoruska na skutek tego, że żołnierze białoruscy wyrazili swój zdecydowany sprzeciw tej wojnie, czy też mówię w sensie jaki zdecydowany sprzeciw, że armia, jeżeli nawet ją skierowano, dano jej rozkaz, to podejrzewam, że morale tych żołnierzy jest takie, że żołnierze ci, mówię o armii białoruskiej, przechodziliby na stronę armii ukraińskiej. Dotyczy to także kadry oficerskiej, kadry dowódczej tej armii. Ta armia nie jest zdolna pod tym względem, może moralnym, żeby być sojusznikiem w tej wojnie Rosji i dlatego też ten front nie został uruchomiony. I te działania, które miały być prowadzone od Białorusi wzdłuż granicy ukraińskiej z Polską, nie został uruchomiony. No i armia z kolei rosyjska nie ma dostatecznych sił i środków, żeby tą flankę jakikolwiek zabezpieczyć, mimo że przecież wykonywała i wykonuje uderzenia chociażby na Lwów, na Żytomierz, tudzież na te wszystkie w rejonie także innych miast, Łucka, w celu jakiegoś wywołania zastraszania, czy też próby paraliżowania dostaw tej broni, czy też innych asortymentów związanych ze wsparciem logistycznym, materiałowym armii ukraińskiej, społeczeństwa ukraińskiego i także ewakuacji ludności cywilnej na terytorium Polski. To już się nie udało. Został Donbas. Donbas i ten Donbas, w związku z tym nie udało się też przejąć władzy w Kijowie, także też taki był plan. Ten Donbas jest dzisiaj kluczowy z punktu widzenia, jak to nie zgadzam się, że to jest jakiś aspekt, 9 maja to aspekt polityczny, bo zdobycie Donbasu ma aspekt polityczny. Natomiast 9 maja, bo chodzi o to zwycięstwo zbliża się 9 maja, chodzi o aspekt propagandowy, że Rosja to odtrąbi na rzecz swojego społeczeństwa, właśnie na tej drodze, że Rosja zwyciężyła tej operacji, jak to Putin nazwał specjalnej, to jest potrzebne na użytek wewnętrzny. Oczywiście istotne z punktu widzenia także politycznego i w tej wojnie. To jeden z celów jest, ale co, jeżeli nie dojdzie do tego zwycięstwa w Donbasie, No to pojawia się pytanie z wykrzyknikiem. To co zostanie odtrąbione na Placu Czerwonym przez Putina, co Putin powie, ale i do swojej tej uczestników tej defilady, parady i także dla rosyjskiego społeczeństwa. Na pewno nie chciałby być w takiej sytuacji, kiedy będzie musiał zakomunikować, że ta operacja, która tu nazwała operacją specjalną, do dzisiaj, do tego momentu, 9 maja, nie osiągnęła zakładanych celów, zakładanych sobie celów, jakie on postawił. To jest, trzeba mieć to na uwadze. W związku z tym ta operacja zmierzająca do okrążenia, o której wspomniałem wcześniej, będzie prowadzona z daleko idącą determinacją, brutalnością, użyciem maksymalnych sił i środków na tych kierunkach, które Rosja, czy armia rosyjska zamierza wyrąbać wyłom w obronie wojsk ukraińskich, wyjść na tyły i dokonać okrążenia tego zgrupowania donbaskiego armii ukraińskiej. To trzeba mieć na uwadze i to, że na czele tej operacji stanął generał, który ma ze sobą doświadczenia w Syrii, już w tej chwili nazwiska nie pamiętam, to nie ma istotnego znaczenia, ale to jest ważne, żeby też wiedzieć, jaki jest rys psychologiczny tego dowódcy. Zresztą znajomość dowódców od szczebla pułku czy brygady wzwyż armii rosyjskiej powinna być obowiązkowa, nie tylko obowiązkową wiedzą wszystkich dowódców, nie tylko armii ukraińskiej. Oni powinni znać rys psychologiczny tych ludzi, ich doświadczenie, ich możliwości i ich potencjał intelektualny. Bo co jest istotne w tej wojnie, co się daje zauważyć, to czym niezależnie od przewagi, tym, którym dysponuje armia ukraińska, więc terenu, narodu, który ma w swoich rękach, który walczy po stronie i walczy razem z żołnierzem ukraińskim, to jeszcze armia ukraińska ma, niezależnie od przewagi poznawczej, a więc tych danych, które wynikają z rozpoznania wywiadu, ma także przewagę intelektualną nad armią rosyjską. Dowódcy armii ukraińskiej zdecydowanie intelektualnie przeważają. To jest tak bardzo ważne, tak bardzo istotny potencjał i ta przewaga, bo dowódcy ukraińscy, też i przygotowani tutaj, mają wsparci przez doradztwo i tak dalej, które jest, mówię o NATO i mówię także o Stanach Zjednoczonych i także w jakimś stopniu i nasza obecność tutaj jest także, to tutaj przewaga intelektualna dowódców jest widoczna to poprzez, halo?
Tak, słucham pana. Tak.
Poprzez to, że armia ukraińska potrafi, niezależnie od tego, czym dysponuje, dobrze władać tym, mówię o broni, to jeszcze potrafi wykorzystać to poprzez kreatywne wykorzystanie, czy niekonwencjonalne, nie te takie szablonowe, które jest, jak widzimy, towarzyszy cały czas działaniom rosyjskim i tak dalej, która zaskakuje tym samym. I to jest ważne, żeby w obronie, to jest też dobrze, w obronie można i trzeba zaskakiwać agresora, że można to zaskoczenie w wymiarze strategicznym. To był ten początek wojny, to było to zaskoczenie strategiczne dla armii rosyjskiej. Postawa społeczeństwa, postawa armii, jej zdolności, jej odporności. To jest zaskoczenie i ta przewaga intelektualna. To jest zaskoczenie w obronie. I to trzeba umieć wyzyskać, to trzeba umieć przygotować zawczasu, w czasie pokoju. Jak wojna się rozpocznie, jest za późno. I ten czas, jaki miała armia ukraińska, te 8 lat, nie został zmarnowany. On został dobrze spożytkowany, wykorzystany. I to widać. Tego nie można nie doceniać. I to trzeba widzieć i trzeba też brać pod uwagę, formując wszelkiego rodzaju wnioski i doświadczenia, jakie z tej wojny wypływają. Bo to także dla nas doskonała nauka, mówię o Wojsku Polskim, o siłach zbrojnych, dla naszych dowódców, doskonała nauka, który jest kopalnia istotnych, bardzo ważnych wniosków i spostrzeżeń, które trzeba spożytkować i dla naszego także dobra. I w związku z tym na pewno, jeszcze wracając do pańskiego pytania, ten czas nie został zmarnowany, bo jest to już 40 kilka dni. No nie chciałem się pomylić o jeden dzień, ale to jest tak ważny już czas, prawie który można było do tego rozstrzygnięcia, które w Donbasie się przygotować, pod każdym względem. Przygotowania terenu, przygotowania tych właśnie tych zgrupowań. Kwestia jest tylko jedna. Czy my, mówię o NATO, mówię o Stanach Zjednoczonych, czy zdążyliśmy z pomocą tą fizyczną w postaci techniki uzbrojenia, której dzisiaj w taki sposób tam widzimy, że napływa, czy ona zdąży w czasie, czy też żołnierz ukraiński zdąży na nią przesiąść się, czy ją przejąć, i bo to jest technika, która przecież nie jest obca w armii ukraińskiej, bo mówimy o czołgach T-72, mówimy o systemach rakietowych R-300, OSach, innych, ale także systemach zachodnich, które już są we władaniu, wcześniej były i to jest kwestia dostarczenia, nasycania jeszcze tego przez Brytyjczyków, Stany Zjednoczone i tak dalej. W każdym razie to jest kluczowe pytanie, bo rezerwy osobowe są w armii ukraińskiej, te zdolności są, jeżeli chodzi o osobowe, kwestia jest tylko techniki. Jeżeli technika dotrze na czas i armia ukraińska zdąży stworzyć te ugrupowania uderzeniowe, wojsk operacyjnych, takie, które przeciwuderzeniowe i nie puścić do przełamania tej obrony na tych kierunkach uderzeń, to na pewno ta bitwa zakończy się sukcesem armii ukraińskiej i niestety Rosja będzie musiała otrąbić przykro, dzień zwycięstwa, dzień porażki, czyli dzień klęski.
Rosjanie kontynuują tworzenie ofensywnego zgrupowania na wschodzie i w najbliższych dniach możliwe jest wznowienie tam działań ofensywnych. Tak też informował sztab ukraińskiej armii. Tutaj być może, i też potwierdza to mój rozmówca, może dojść do wielkiej bitwy. Dzisiaj gościem był pan generał Leon Komornicki. Bardzo dziękuję za słowo, za wiedzę, no i do usłyszenia.